To ja tak może dla uspokojenia atmosfery na sali dyplomatycznie zagram. Ja, proszę państwa, to się zgadzam z Rafałem Trzaskowskim, tym z 23 roku, który był twarzą kampanii, która sugerowała, żeby zlikwidować abonament radiowo-telewizyjny oraz, uwaga, zlikwidować segment TVP pod nazwą TVP Info. I szanowni państwo, to jest naprawdę duży problem, bo raz prawa strona sali, tak jak teraz, narzeka, że tam jest brak obiektywizmu, brak pluralizmu, tam są funkcjonariusze zamiast dziennikarzy i druga strona słusznie mówi, że przez poprzednie 8 lat było dokładnie to samo. Dlatego my, szanowni państwo, rozwiązujemy ten problem, żeby nie było kłótni, nie było problemu. Złożyliśmy projekt ustawy, która likwiduje segment TVP w postaci TVP Info, które i tak cieszy się teraz coraz mniejszą oglądalnością, spadła o 70%. Ogląda to tylko 94 tysiące osób, czyli mniej niż większość kanałów informacyjnych na YouTubie, więc zlikwidujmy TVP Info, zlikwidujmy opłatę RTV i wszyscy będziemy tutaj szczęśliwi.